Hej, jest ósmego lutego, a wy oglądacie śmieszne gify, znaczy flesza, w którym robimy przegląd newsów. Zaczynamy! Długi proces produkcji Final Fantasy piętnaście rodził obawy o to, czy Square Enix w ogóle zarobi na grze. Serwis DualShockers rozwiał te wątpliwości, pytając o to producenta imieniem Hajime Tabata. Ten oznajmił, że gra zwróciła się już w dniu premiery, co jest bardzo dobrą wiadomością. siedemdziesiąt procent zespołu zajmuje się teraz tworzeniem dodatków, które wystartują dwudziestego ósmego marca.
I'm Sergeant Sarah Pearson. I've been assigned to your wing today.
Microsoft i studio Human Interact zapowiedziały grę pod V R o tytule Starship Commander. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy w niej dowodzić statkiem kosmicznym w odległej przyszłości. Zadaniem tytułu jest sprawić, żeby gracz poczuł się jak prawdziwy kapitan. Co ciekawe, gra ma opierać się na rozmowach z załogą. Będziemy więc stosować różne komendy głosowe. Tytuł wyjdzie na pecetach i obsłuży popularne gogle V R.
Commander, it's your call.
Get Even, nieszablonowa strzelanka narracyjna od polskiego studia The Farm pięćdziesiąt jeden, ma oficjalną i konkretną datę premiery. Tytuł wyjdzie dwudziestego szóstego maja na pecetach, Xbox One i PlayStation cztery. Wydawcą na świecie jest Bandai Namco. W tle oglądacie nowy zwiastun tytułu, który pokazuje zarówno fragmenty rozgrywki, jak i pewne wątki fabularne. Gra ma bawić się percepcją gracza i koncepcją rzeczywistości.
He owns me.
Was it really you who started all this?
Studio inXile niedługo poczęstuje nas grą Torment Tides of Numenera, ale deweloper ma w zanadrzu jeszcze inną grę sfinansowaną na Kickstarterze. Chodzi oczywiście o The Bard's Tale cztery. Produkcja została przypomniana zwiastunem z rozgrywką, prezentującym krótkie starcie z goblinami. Co ciekawe, w eksploracji pomoże nam magia, na przykład by odbudować zniszczone przejście w lochach. Według wcześniejszych planów gra ma wyjść jeszcze w tym roku. Tomasz Wacławek, producent gier znany z gry Ronin, przedstawił swoje nowe dzieło, izometrycznego R P G akcji Immortal Planet. Produkcja ma stawiać na wysoki poziom trudności, wcielimy się w niej w herosa uzbrojonego w miecz i broń palną. Rozgrywka ma nawiązywać pod wieloma względami do Dark Souls. Tytuł walczy o miejsce na Steamie w usłudze Greenlight. Czas na kolejną rundę podsumowań finansowych, tym razem w temacie Take-Two. Firma pochwaliła się, że do trzydziestego pierwszego grudnia ubiegłego roku do sklepów wysłano w sumie siedemdziesiąt pięć milionów egzemplarzy G T A pięć. Red Dead Redemption, starszy tytuł wydawcy, trafił za to do piętnastu milionów graczy. Mafia trzy, gra sprzed zaledwie paru miesięcy, niestety oczekiwań nie spełniła. Mimo tego w sklepach jest pięć milionów pudełek. Civilization sześć jest najszybciej sprzedającą się odsłoną serii. Na pecetach sprzedano już ponad półtora miliona sztuk. A prace nad nową Zeldą ponoć zostały ukończone. Do usłyszenia.